Witajcie, witajcie, z tej strony Robert Gaming i dzisiaj 62, za bardzo nie będziemy robić analizy, tylko obejrzymy, popatrzymy trochę, może coś będzie znajdziemy tak na oko szybko, bo mi się dzisiaj śpieszy trochę. Ale speaker ma zresztą zabawę. Ojej, widzowie, widzowie, no to jakaś... Ej! Czy będzie kobieta agent? Popatrzcie. To jakaś kobieta, myślę, że to jest kobieta agent. Bo mamy agentów, może być kobieta agent też. Ja myślałem wcześniej, że to tam TV nas pojawi, bo się teleportacja, to... No. Ale kto mu... Ej, kto mu dał? Speakerman? Ale... Czyli to jest analiza, obejrzę... Czekajcie, coś tam jest. Czekajcie, trzeba w spowolnionym tempie to ogarniemy. Nie będę robił tak za bardzo. Czekaj. Szybkość. Czekajcie. Przepraszam, że tak będzie trzeba oglądać, ale... No muszę przecież to coś tam jest, chyba agent, nie wiem. No, mi się wydaje, że nie za bardzo nie będzie już tu. Spider. Chyba nowa wersja tam była, widziałem. I tutaj idzie Skibidi Toilet ten. Skibidi Toilet Man. A czekajcie. Nie, normalnie jest jego ciało. Głowa, dobra. Kończymy odcinek. Pa!